Hej, Kinga. To ja, Chris. Otwórz drzwi.
No kurwa go chyba pojebało. O trzeciej w nocy pukać do drzwi. Chris, kurwa, ja rozumiem, że mama kazała ci mnie pilnować, ale to nie znaczy, że masz mnie co dwie godziny budzić. To jak co, ale chciałabym trochę pospać.
Zdaję sobie sprawę, że chcesz sobie pospać, ale twoja matka dzwoniła do mnie, abym cię kilka razy sprawdzał, bo dzisiaj jest kryształowa pełnia.
No to chociaż wyjaśnij mi, co to ta cała kryształowa pełnia.
Sam zbytnio nie wiem, ale twoja matka mówiła, że to okres, gdy księżyc.
Gdy księżyc mija się ze Saturnem i dochodzi do koniunkcji wymiarowej, podczas której potwory z innych wszechświatów przechodzą na nasz i czarodzieje mają znacznie osłabioną magię. Magiczne anomalie i wydarzenia tom dwudziesty trzeci.
Ciocia Julia właśnie ci wyjaśniła.
Czyli te oskurowane psy są efektem otwarcia portali do innych światów.
Dokładnie tak. Poza tym co ty tu kurwa robisz? I po co Zuza prosiła cię o nachodzenie nas w nocy, skoro potrafię walczyć nawet bez różdżki?
Z pretensjami zgłaszaj się do niej, nie do mnie.
Ała kurwa.
Zresztą skoro ja potrafię cię powalić, to oskurowany pies robi to też bez problemu.
O wieku czy raczej psie mowa?
Gdybym tu nie przyszedł, to ten kundel na bank by już was zagryzł.
Idę pogadać z Zuzą. Zaraz wracam.
O hej Julia, wybacz, ale mam mało czasu, by rozmawiać, o co chodzi.
Możesz mi kurwa wyjaśnić, dlaczego bez mojej wiedzy zleciłaś Chrisowi wbijać nam na chatę co godzinę w nocy i pilnować nas?
Zrobiłam to z myślą o waszym bezpieczeństwie. Chris to doświadczony komandos, a ty podczas kryształowej pełni bez magii nie możesz nic robić. Chris was ochroni, dopóki nie wrócę.
No dobra. A kiedy wracasz?
Jak tylko zdobędę magiczną księgę. Dzięki niej Okina i Wiktor będą wolni.
Powiedziałaś Wiktor. W takim razie rób co trzeba i zdobądź tą księgę i wracaj jak najszybciej. Kurde, gdybym wiedziała, że dzięki temu Wiktor ma wrócić, to sama bym z nią poszła.
Mówiłam ci, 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 mówiłam ci.
Kurwa, a nie.
Ratchet, co tak krzyczysz w środku nocy?
Wiesz co, nieważne, po prostu coś dziwnego mi się przyśniło.
Interesujące. Jeszcze kilka dni temu nic się nie działo, a teraz nagle różowa maksica zaszła w ciążę. To nie może być przypadek.
Gdybym tylko wiedział, co się wtedy stanie.
Liczko ma gładkie i mowę kwiecistą. Czarci ten pomiot z naturą nieczystą.
Życzenia twe spełni zawsze z ochotą. Da ci brylanty i srebro i złoto.
Kurwa, zamknijcie się, bachory! Trzecie pisnęło od kurwa rana, aż uszy bolą.
Hmm. Życzenia, brylanty, srebro i złoto. Czyżby to była szansa na uratowanie Natalii przed klątwą?
Lecz kiedy przyjdzie odebrać swe długi, skończą się śmiechy, serdeczność przysługi. W pęta cię weźmie, zabierze bogactwo, byś cierpiał katusze, aż gwiazdy zgasną.
Trzeba być serio pojebanym, aby wierzyć w te bajeczki o facecie, co spełnia życzenia.
Trzeba wypełnić formularz. Gdybym tylko wiedział, co się wtedy stanie, to wyłączyłbym komputer bez dwóch zdań.
Bonta ralatala, bonta sralatala, przybywam na rozkaz i bęc.
To ty jesteś mężczyzną, o którym śpiewały dzieci.
Tak to ja. Natomiast ty wypełniłeś formularz na mojej stronie internetowej.
Tak, proszę cię tylko o jedno. Wyzwól Natalię spod mocy klątwy. Oddam ci wszystko, czego pragniesz.
Bonta ralatala, bonta sralatala, bara zaraz ralalala i bęc.
Nie widzę żadnej różnicy.
Idź do niej, to zobaczysz. Tymczasem muszę się z tobą pożegnać. Mam parę rzeczy na głowie.
I właśnie w taki sposób Natalia oszalała. Dlatego powinniśmy czym prędzej odnaleźć Okinę, zanim ten mężczyzna zrobi mu coś gorszego niż mi.
Osobiście twierdzę, że postąpiłeś jak skończony palant. Ale przynajmniej wiemy, jak was tego wykaraskać. Jak przyjdzie Woj, to omówimy to, co trzeba.
Za ten czas wbijmy do środka i napijmy się whisky.
Nie lubię napojów wysokoprocentowych. Ja poproszę sok z marchewki.
Siema, już jestem. Proszę Leopoldzie, oto twój sweter. Trochę spociłem się w nim, ale nie ma tragedii.
Schnell, Start! Ich sag's nicht noch einmal! Los!
Znaczy mam wszystkie ubrania dopasowane do mojego rozmiaru poza fuseklami.
Ich sag's nicht noch einmal!
A to całkiem śmieszna historia. Dzień dobry, czy jest możliwość wymiany tych ubrań na mniejsze?
Oczywiście, że tak. A co w nich nie pasuje?
Można powiedzieć, że skurczyłem się w praniu, hahaha.
Zaraz, co o.
Hmm, tylko nie wiem, ile centymetrów wzrostu teraz mam.
Anime z Dejashi.
Potem była niezła beka, jak mnie Patrycja mierzyła. A pan Edward dochodził do siebie przez godzinę.
Czyli innymi słowy wbiłeś do sklepu doktor Edward, aby wymienić ciuchy na mniejsze. Made in China mózg Edwarda dostał laga, bo nie ogarniał, że zmieniłeś się w lombaksa, przez co Edward zemdlał. A potem bawiłeś się w przymiarkę.
Dokładnie tak. Było całkiem śmiesznie.
Dla ciebie pewnie i tak, ale Edward pewnie miał niezłego errora. No dobra, ale mniejsza o to. Wezwaliśmy cię, bo zamierzamy zapytać Roysona, czy nie pomoże nam w poszukiwaniach.
Dobry pomysł. Royson jest mistrzem zacieszu. Na pewno nam pomoże.
To jak będzie, Rojo? Pomożesz nam w odnalezieniu Okiny?
Nie.
Dlaczego? Przecież ty zawsze nam pomagałeś, a my pomagaliśmy tobie.
Chciałbym wam pomóc, ale nie mogę. Ostatnio mam problemy ze zdrowiem. Grypa mnie złapała mocno. Ledwo umiem z łóżka się ruszyć.
W takim razie leż i odpoczywaj, Rojo. Myślę, że poradzimy sobie.
Trzymaj się i szybkiego powrotu do zdrowia.
Cześć dzieciaki, powodzenia w szukaniu Okiny.
Wiecie co, wy zajmijcie się poszukaniem kogoś do pomocy, a ja przez ten czas poszukam w jakimś sklepie nowych fusekli.
Spoko. W razie czego damy ci znać.
Mann, mach
No co?
Ich will Unreal Tournament spielen! Starte das verdammte Spiel! Ich brauche keine Hilfe und Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe.
Bo jest gejem. Skąd wpadłeś na taki pomysł?
Ich brauche keine Hilfe.
No dobra, ale w razie czego ty będziesz się mu tłumaczył, dlaczego go śledzimy.
Angel Hart, telefon pięćset dwieście siedemdziesiąt osiem trzysta dziewięćdziesiąt osiem, ulica Jabłkowa dwanaście. Nie ma bata, bym odważył się do niego zadzwonić. Lepiej pojadę do niego. Niedaleko jest przystanek autobusowy.
No dobra, będzie jechał autobusem. Nie wsiądziemy do tego samego co on, bo się zorientuje, że coś jest nie tak. Pojedziemy następnym.
Ich will spielen!
Oczywiście, że wiem, gdzie jest Jabłkowa dwanaście, to zaraz niedaleko uniwersytetu.
Dowód osobisty jest. Karta miejska jest. Portfel jest, chyba wszystko mam. O, autobus już jedzie.
Za piętnaście minut przyjedzie następny. Masz przy sobie hajs na bilety albo kartę miejską.
Ciekawe, czy będzie akurat w domu. I czy mnie wpuści. Kurde, muszę ukryć te rumieńce, bo narobię sobie gańby. Chociaż jak mam się nie rumienić na myśl o takim przystojnym lombaksie. Kurde, Paul, ogarnij się. Musisz zapanować nad swoimi emocjami. Ale nie mogę. A...
Ludowice. Uniwersytet Śląski.
To tutaj. Kurde, nogi mi się trzęsą. Spokojnie, Paul. Oddychaj.
Dziękować Bogu, że już dojechaliśmy. Tamten facet to żywa broń chemiczna.
Ich will Unreal Tournament spielen!
Nie wiem. Wyglądał jak nieudolna próba skrzyżowania człowieka ze ślimakiem, menelem i chuj wie czym jeszcze. O, patrz, tam na końcu ulicy. To po.
W sumie ciekawe, czy zmieniając się w Lombaxa jednocześnie się odmłodziłem. Ratchet ma dwadzieścia lat i jest ode mnie teraz większy. Będę musiał się zapytać jakiegoś lombaksiego lekarza, ile mam na oko lat. No dobra, mniejsza o to. Muszę iść do Angela. O, to tutaj. Nawet niezły apartament sobie wybrał. Dobrze, że mam nowy dowód osobisty, inaczej mógłby mi nie uwierzyć, że mam osiemnaście lat.
O, patrz, wchodzi do budynku. Ej kurwa, czekaj. Pojebało cię do reszty. Nie możemy wbić zaraz za nim, bo nas zauważy. Zaczekajmy, aż wbije do mieszkania.
Hmm. Kurde, dostałem paraliżu, zbyt się stresuję. Wycho. Spokojnie, po prostu zadzwoń do drzwi. Hmm. Moje nogi każą mi biec, ale mój mózg mnie znieruchamia.
O, to ty. Co ty tutaj robisz?
Ehm, ja, ja.
Chodź, porozmawiamy w środku. Przy okazji ściągnij buty.
Dobra, wszedł. Podsłuchamy ich.
No dobrze, w takim razie powiedz mi, jak mnie znalazłeś?
Upuściłeś ulotkę, na której był twój adres, to przyszedłem.
A, zrozumiem, czyli przybyłeś tu, bo zainteresowały cię moje usługi.
Ehm, tak, można tak powiedzieć.
Boj się, widzę to w twoim tonie głosu. Nie bój się, nie zrobię ci krzywdy.
Znaczy nie o to chodzi. Myślałem, że mnie wyrzucisz, bo uznasz, że nie jestem pełnoletni, bo wyglądam bardzo młodo.
A ile masz lat?
osiemnaście. Jeżeli nie wierzysz, to możesz zobaczyć mój dowód osobisty.
Hmm. W takim razie nie widzę niczego, aby cię wyrzucić. To co chciałbyś porobić?
Wiesz co ty na to, abyśmy przez tak dwie godziny to robili z dużą ilością przytulania i całusów. Pieniędzy mam dużo, więc możesz powiedzieć, ile by to kosztowało.
Jestem otwarty na negocjacje. Możemy dogadać się co do zapłaty, jak skończymy.
No dobrze, a propos, czy mogę skorzystać z łazienki? Muszę się trochę ogarnąć.
W porządku. A propos, może napijesz się czegoś, kawy, herbaty, coś mocniejszego.
Herbaty. Po mocnych alkoholach boli mnie głowa, a od kawy nie umiem spać.
Usłyszałam tyle, że będą się chędożyć, bo poszedł do łazienki, a on zaproponował mu herbatę.
Spieprzać spod tej klatki! Grzesznicza nocna! Kurwa! Dwudziesta trzecia na zegarku, a wy kurwa się grzeta!
O ty kurwa, to wat baba.
No kurwa, do szkoły mnie będzie zawoził, ale kurwa do sklepu już nie.
Muss man immer so lange warten?
A tobie co znowu odbiło? I czemu mnie obrażasz?
On mówi serio. Uciekaj, bo Batbaba tutaj idzie.
Że co, o, o kurwa, a faktycznie.
Spieprzać spod tej klatki! Już jest cisza nocna! Kurwa! Dwudziesta trzecia na zegarku, a wy kurwa się drzeta!
W sumie mógłby mi ktoś wyjaśnić, czemu ta gruba baba nas goni.
Już mówię. A otóż wraz z Leopoldem poszedliśmy szpiegować Pola, bo jak się okazało, Pol jest gejem i poszedł na chacharuchańsko do jakiegoś typa. Nagle ta baba wyskoczyła na nas ni stąd, ni zowąd i zaczęła nas gonić.
Paul to gej. Od kiedy? Przecież niedawno zarywał do lasek z trzeciej D.
Nie wiem. Leopold to odkrył dzisiaj rano. Ale gdybyś mogła, to lepiej tego nikomu nie rozpowiadaj. Bo to Leopold wpadł na pomysł, aby szpiegować Pola.
Spoko. Na szczęście nie jestem plotkarą jak Asia, więc możecie liczyć na to, że dotrzymam słowa.
W sumie mam pomysł, ale będzie niefajny. Pobiegniemy w kierunku tamtego typa. Watbaba powinna dostać jebla na jego widok, dzięki czemu zdążymy jej uciec.
Ciebie kurwa pojebało. On nas zagazuje swoimi pierdami.
Myślę, że lepiej jest nawdychać się trujących pierdów tego typa, niż zginąć z przygniecenia dupą tej grubej baby.
No dobra, niech będzie.
Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Nie wierzył kurwa, udało się.
No to możemy wrócić do swoich zajęć. O, a propos Kinga. Nie chciałabyś nam pomóc w poszukiwaniu Okiny? Musimy go uratować przed panem Lusterko.
Chcecie uratować mojego ojca? Oczywiście, że się na to piszę. Sama go próbuję odnaleźć, ale Chris mi w tym przeszkadza.
A, czyli dlatego pod twoim domem stał samochód Umbrelli.
Chris akurat pracuje w Umbrelli Blue. Oni zwalczają zagrożenia dla życia ludzi powiązane z broniami biologicznymi.
Hmm. W takim razie powinien ci pomóc w odnalezieniu Okiny, a nie przeszkadzać.
No wiem, ale moja nadopiekuńcza mamuszka postanowiła go nająć, aby mnie i ciocię Julię pilnował dwadzieścia cztery na dobę, bo oskurowane psy zaczęły się pojawiać przez kryształową pełnię.
Oskorowane psy, a więc to przed nimi ostrzegała nas Helena.
Tak, to właśnie jeden z nich. Zalecam spierdalać, bo tych dziadów nie da się dobić bez solidnej broni palnej.
Dobra, mam pomysł. Wbijemy do tego bloku, gdzie Paul jest i wbijemy tam do mieszkania tego typa.
Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen?
Wiesz co, Leosiu, myślę, że pomysł Diany jest lepszy niż gdybyśmy mieli spierdalać tak przed nim przez wieczność. To jak co, ale nasze nogi mają swoje granice wytrzymałości, a widok dwóch nagich chłopaków robiących haha seks jest moim zdaniem lepszy niż widok, jak oskurowany pies nas rozszarpuje.
Co tutaj się kurwa dzieje? Wszędzie rozbryzgana krew. Cały czas słychać wrzaski. To jakaś orgia, na którą mnie nie zaproszono, czy co?
I'm not as kind as my daughters.
Hmm. No dobra, to w sumie ma sens. Ten łysy dekiel może być uzbrojony, więc trening przed najpewniej walką może być korzystny.
Mamo, listonosz przyszedł. Czy mogę go zabić?
Are you kidding? A rat can't run from the dragon's claws. A rat can't run from the dragon's claws.
Blut, oh nein, ihr Fleisch, ihr Fleisch muss gereinigt werden.
Nie bój się, mam wytrych.
Ajajaj, nie przystawaj, uwielbiam drapanie za uchem.
I co wy tutaj robicie? Nie wiecie, że obowiązuje kolejka.
W dupie mam tą twoją kolejkę. Lepiej zabarykaduj drzwi, zanim ten oskurowany pies wbije do środka.
Jaki kurwa oskurowany pies, co jest?
O, o, o kurwa, za późno. Zaraz wybiję drzwi.
Co to za potwór?
Wygląda jak rozjechany pies, który dawno nie był u dermatologa. Paul, mógłbyś proszę otworzyć tamtą szafkę?
Jasne. O, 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 ja cię przecież to Albert W dziewięć L.
Daj mi go proszę. No dobra, mam nadzieję, że uzupełniałem magazynek.
Leopold, Diana, Kinga, śledziliście mnie.
To było tak.
Myśleliście, że uciekniecie Batbabie? Jeszcze czego? Batbabie nie można uciec, a teraz was jem.
No kurwa zajebiście. Jeszcze jej tu brakowało.
Co jest? Wypierdalaj, kabanosie mołdawski, to mój obiad, znajdź sobie własny. Co jest, kurwa?
Au, kurwa mój opon.
No dobrze, to może teraz powiecie mi, co tutaj robicie.
To było tak. Leopold zaczął się jarać, bo widział, jak się zainteresowałeś tym typem. A właśnie, jak masz na imię?
Angel. Angel Hart. Chociaż niektórzy mówią na mnie czarny anioł.
No więc Leopold domyślał się, że wbijesz do Angela na chatę i postanowił cię śledzić. Ja próbowałam go powstrzymać, ale nie słuchał się. Potem jak was podsłuchiwał, to napadła na nas Fatpapa. Wtedy spotkaliśmy Kingę. Potem zaczął nas gonić oskurowany pies i tak trafiliśmy tutaj.
Śledziliście mnie.
Nie, po to nie tak. To Leopold cię zaczął śledzić, a ja próbowałam go powstrzymać.
Ja tu się znalazłam przypadkowo. Szłam sobie do sklepu i nagle Leopold i Diana kazali mi uciekać, bo Fat Baba nas goniła. Resztę historii już znasz.
Leopoldzie, postąpiłeś jak zwyczajny kawał cwela. Naruszyłeś moją prywatność i na dodatek rozpowiadasz innym moją tajemnicę.
Ich will Unreal Tournament spielen!
Tak kurwa, a mi o tym, że Paul to gej i idzie się pierdolić z mega napakowanym czarnym lombaksem powiedział Mener Mieczysław, gdy byłam na dworcu. Twoje wymówki są kurwa żałosne.
Wiesz, jakich mogłeś mi kłopotów narobić. Byłbym przez ciebie zniszczony.
No, Paul ma rację. Nie powinieneś nikomu mówić o takich rzeczach, szczególnie bez zgody Paula. Gdyby taki Sebik się dowiedział, że Paul to gej, to mogłoby się to dla niego.
No kurwa znowu on. Dawaj ten jebany pistolet.
Nie przestań, bo zużyjesz mi całą amunicję, a trochę musiałem za nią zapłacić.
I nie waż mi się kurwa wstawać, albo skończysz gorzej niż Leopold za chwilę. No dobra. Jak on kurwa wstanie bez głowy, to można już go zapisać do rekordów Guinnessa w zmartwychwstawaniu.
Przepraszamy za najście. Już idziemy.
Nie płacz. Wszystko będzie dobrze.
Przepraszam cię, Andrze. Spokojnie, mam pieniądze, zapłacę ci.
Zachowaj je dla siebie. Nie zdążyliśmy zrobić praktycznie niczego, więc nie ma sensu brać pieniędzy za nic. Jak chcesz, to możesz do mnie przyjść jutro. Do tego czasu powinni mi wstawić nowe drzwi i okno.
Jasne.
Nie płacz. Spokojnie, ten zwaleniec zostanie ode mnie nauczkę, zobaczysz, bak się słodki.
Ich werde dich abstechen!
Leopold kurwa przestań. Nie dość, że go kurwa śledziłeś, nabijałeś się z tego, że jest gejem, zniszczyłeś mu randkę, to jeszcze próbujesz się z tego wymigać. To nie jest zabawne, to jest kurwa żałosne.
Leopold zniszczył bardzo ważne dla mnie spotkanie towarzyskie.
Hej Kinga. Muszę pogadać z Leosiem na osobności. Popilnuj Pola.
Spoko. Nie płacz, Paul. Jutro będziesz mógł znowu pójść do Angela i wtedy Leopold już ci nie będzie przeszkadzał. Ojeju, rozchmurz się. Taki słodki Baks nie powinien być taki smutny.
Kinga, słuchaj, mogłabyś dochować tajemnicy dla mnie?
Jasne, Baksie kochany. Nie jestem jak Leopold, aby wszystkim rozpowiadać byle co. Możesz mi powiedzieć.
Wiesz, podczas gdy przebywałem z Angelem sam na sam, poczułem dziwne uczucie w brzuchu i nie była to niestrawność.
Ojojoj, to były motylki, drogi Paulu.
Motylki w brzuchu pojawiają się, gdy ktoś się zakocha.
Nie chciałem narobić sobie wstydu, to posiedziałem chwilę w łazience, aby się uspokoić. Brzuch mi dziwnie burczał, ale nie bolał mnie. Na dodatek na widok Angela zaczynam się rumienić i nie umiem zapanować nad swoimi emocjami. Nawet mi przez chwilę poleciała krew z nosa.
Oj, oj, oj. Wychodzi na to, że nasz mały Baks się zakochał. A wiesz może, czy on jest singlem?
Wiesz co, rozmawiałem z nim i okazało się, że jest singlem. W sumie myślałem nad próbą flirtowania z nim, ale nie czułem się ja tyle odważny.
Podoba ci się tamten Baks, czy tak?
Wiesz co? Pst, tak. To był w sumie powód, dla którego do niego poszedłem. Chciałem się z nim zobaczyć i trochę bliżej go poznać.
Wstydzisz się, dlaczego?
Wiesz, po przemianie w Lombaxa najpewniej poza wyglądem zmieniła się też lekko moja osobowość. Jestem bardziej wstydliwy, strachliwy i czuję się inaczej. Niewykluczone, że też odmłodziłem się, przez co jestem mniejszy. I zacząłem się zachowywać bardziej dziecinnie.
Rozumiem i wiesz co? Chyba mogę ci pomóc w zdobyciu go, oczywiście jeśli chcesz.
O, nawet nie wiesz, jak bardzo tego chcę. Pomóż mi, proszę.
Spoko, jutro spróbujemy.
Porozmawialiśmy już. Leopold chciał ci powiedzieć, że bardzo cię przeprasza za homofobiczne zachowanie i że już nie będzie. A w ramach poniesienia kosztów strat moralnych kupimy ci chipsy.
I bardzo dobrze. Może i nie jestem Julką, ale jednak nie popieram śmiania się z kogoś za nic. To będzie dla ciebie nauczka, Leopoldzie.
Kinga, tu jesteś, gdzie byłaś? Szukałem cię po całym mieście.
Noż kurwa, czy poza własny dom też nie mogę wyjść. Aktualnie z kumplami się przechadzamy i idziemy do sklepu.
Proszę się nie martwić. Kinga przy nas jest bezpieczna.
Hmm. No dobra, niech będzie. Tylko wróć przed zmrokiem. Te oskurowane ścierwa są coraz bardziej agresywne.
Zatrzymajcie się, Julki! Nie wygracie z nami wszystkimi.
Ja pierdolę, to jest literalny gwałt. Na nich!
A więc to tak, na nie.
Ich intelekt chyba nie przerasta intelektu oskurowanych psów.
Wy kurwy północno-macedońskie myślicie sobie, że dacie z nami radę? Jeszcze czego?
Zamilcz, mężczyzno!
Tak, kurwa, może jeszcze frytki belgijskie do tego.
Skoro już idziemy, to możemy skoczyć do tamtej łazienki. Nie chciałbym wyjść na idiotę, ale chyba...
Tylko się kurwa z niego zaśmiej, a sama ci zrobię guza i limo na mordzie.
Gaunter O'Dimm, czego chcesz? Nie wzywałem cię.
Przychodzę z małą prośbą do ciebie.
Jeżeli chcesz ze mną podpisać jakiś głupi świstek, to daruj sobie. Znam te twoje sztuczki.
Nie, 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 mój drogi. Nie chcę z tobą nic podpisywać. Chcę, abyś zainfekował Watbabę jednym ze swoich motyli.
Nie mogę się narażać ujawnieniem. Dlaczego miałbym to niby zrobić?
Ponieważ niewykluczone, że w końcu odnajdziesz kocią mamę i będziesz mógł wykonać swój niecny plan.
Hmm. Odnalezienie kociej mamy to dla mnie priorytet. Niech będzie. Dziś wieczorem wyślę jednego motyla na Watbabę. Ale tylko ten jeden raz. Tylko powiedz, co mam jej rozkazać zrobić.
Wiedziałem, że dasz się przekonać, każ jej dopaść i pożreć Leopolda i jego przyjaciół, aby nie odnaleźli Okimy.
Dobrze, zrobię to, tymczasem odejdź. Mam parę rzeczy na głowie.
Do zobaczenia, Gabrielu.
Kocia mamo, niedługo cię odnajdę i zdobędę twoje pierścienie. Leć do niej, moje dziecko. Leć i zawładnij tą otyłą kobietą. Witaj, Watbabo. Moja tożsamość to tajemnica, ale przybyłem, aby ci pomóc. Wielu ludzi ignoruje twoje upomnienia o zakłócaniu ciszy nocnej. Dlatego daję ci moc pożerania ludzi żywcem. Abyś mogła dopaść Leopolda i jego przyjaciół, aby nie odnaleźli Okiny.
Tak jest, mój panie! Teraz ta banda gówniarzy zapłaci za to, co zrobili.